Na początku, kto wygra mecz?
Na boisku można zachowywać się różnie, tak? Bo na boisku ktoś może być agresywny, a w życiu może być cichy i spokojny, tak? Albo odwrotnie, ktoś jest agresywny w życiu, a wychodzi na boisko i jest nagle aniołkiem, któremu nic nagle się nie zrobi. I przychodzi nowy zawodnik, no to wiadomo, że potrzeba czasu na to, żeby go poznać. Jeżeli wy na przykład idziecie gdzieś do szkoły, przychodzi nowy, nie wiem, chłopak, dziewczyna bądź tym rodzaju, no to najpierw musicie poznać, żeby jego stan, nie wiem, osoby ocenić i dopiero wtedy jakieś poglądy na jego temat wysuwać. I my mamy podobnie.
Możecie kogoś nie lubić czy coś, no ale bez przesady, żeby to śpiewać przy wszystkich na ten temat, także możecie na forum, wiadomo, każdy sobie czyta, każdy odpowiada za siebie, to nie ma problemu, ale takie coś, no to trochę dziwna sytuacja jak dla mnie, no ale no, było, minęło i miejmy nadzieję, że już takie rzeczy nie będą. Tak jak mówię, można kogoś nie lubić, nie ma problemu. Ja też nie wszystkich lubię, tylko po prostu, żeby jakby, no, samo bije w Jagiellonię, w samą drużynę, tak? Że po prostu takie rzeczy się zdarzają, no.
A piłkarze czytają?
Są co czytają i co mówią, że nie czytają, a są co nie czytają, a czytają, także tak jak wy też mówicie, że nie chodzicie, że tam coś, a co drugi, no, a co drugi czyta gdzieś z boku, czy tam coś, po wygranym meczu wchodzi, kupuje gazetę rano w poniedziałek, tak? A niektórzy w ogóle się nie interesują piłką nożną i po prostu robią swoje i przechodzą kolejny tydzień do następnego meczu, no.
To inaczej, a jak w trakcie meczu?
Wiadomo, że wiecie, że
Jak mecz ze Śląskiem, jak w trakcie odczuwaliście na przykład, bo fajnie się zaczęło, gorzej się skończyło, nie?
Tak dziwnie się skończyło.
wiecie, powiem wam tak, że na przykład zupełnie inaczej odczuwa się mecz będąc na ławce, a inaczej jak się jest w środku i się gra. Ja powiem szczerze, bardziej się denerwuję siedząc i obserwując z boku, niż będąc w środku jak gdyby całej tej akcji, bo dla nas wydaje się coś niegroźnego na przykład, a z zewnątrz wydaje się, no można było to zrobić lepiej. I na pewno ten Śląsk No odbił się czkawką, bo jednak gdyby nie ta sytuacja, myślę, że tego meczu byśmy na pewno nie przegrali, a nawet nie zremisowali.
Były pretensje do Słowika?
Znaczy pretensje, wiecie, po meczu każdy jest mądry, bo wyszło tak jak wyszło. A gdyby na przykład złapał tego zawodnika, to każdy powiedział super interwencja i nikt by nie miał do niego pretensji ani żalu, a wyszło, no jak wyszło. No.
Była zgoda Jagiellonii z Wisłą. To nie zapomnę, bo ja jestem z Krakowa, jestem wychowankiem Hutnika, ale jestem z osiedla, gdzie zawsze wszyscy byli za Wisłą i ja jestem za Wisłą od zawsze, byłem kibicem Wisły i pamiętam zawsze, jak na stadionie Wisły nieraz właśnie była Jaga, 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 Jagiellonia. To zawsze pamiętam. Nie wiem, co się wydarzyło, słyszałem z dobrych źródeł, co się wydarzyło, ale różne plotki chodzą na ten temat, także no, to na pewno wiem.
To Lechia czy Jagiellonia?
Nie no, wiadomo, że Jagiellonia. No. Ja też troszkę wcześniej się od was wychowałem i nie wiem, czy będziecie kojarzyć, ale też zawsze, wiadomo, jak się jest młodym, to zawsze się chce strzelać bramki, a nie bronić w obronie, ani nie biegać, tak? Tylko zawsze chce się strzelać bramki. Jak byłem młody, to zawsze pamiętam takiego zawodnika jak Roberto Baggio, także to był zawodnik. Albo Ronaldo i to ten pierwszy Ronaldo.
No nie ma co tu ukrywać, bo jak patrzymy na trybuny, no to wiadomo, że także widać, że są mecze, na które niektórzy czekają, a niektórzy przychodzą tylko i wyłącznie z ciekawości, także to mecze z Legią myślę, że chyba zawsze były tutaj na takim podwyższonym jak gdyby zaangażowaniu i ze strony naszej, jak i kibiców i widać to również na frekwencji na trybunach, a mecze gdzieś mniej ważne, gdzie gramy ze słabszym przeciwnikiem, bądź my też jesteśmy na przykład w słabszej formie, no to jednak nie przyciąga tak wizualnie jak choćby nawet w meczach przeciwko Legii.